Jeśli szukacie tutorialu na idealny letni makijaż, który przetrwa wiele godzin, to koniecznie obejrzyjcie tego TikToka. Ja swój makijaż zawsze zaczynam od brwi i tutaj w tym celu używam tego kleju z Maybelline. Wszystkie ewentualne ubytki, które mam gdzieś w brwiach, szczególnie tutaj na końcówkach i na początkach, uzupełniam pisakiem z NYXa. Jeżeli chodzi o moją twarz latem, to raczej nie jestem fanką używania podkładów i tutaj stawiam tylko i wyłącznie na korektor Eraser od Maybelline. Oprócz tego, że zakrywam sobie nim moje ewentualne niedoskonałości, to nakładam go w takie strategiczne miejsca jak broda, okolice przy nosie i czoło. Zanim jeszcze nałożę sobie korektor pod oczy, to lubię sobie wykonturować twarz. I tutaj w tym celu używam sticków do konturowania od Everybody London. Zaczynam oczywiście jak zawsze od bronzera. Policzek na czoło i lubię też sobie dołożyć tego produktu na oko. Pójdziemy w ten taki bardziej różowy i go sobie nakładam no, standardowo wyżej tutaj niż bronzer. Również wszystko blenduję pędzlem. Teraz korektor pod oko. Pamiętajcie, żeby nie nakładać za dużo tego korektora, żeby on się Wam nie zbierał w zmarszczkach. Przyszedł czas utrwalić cały ten makijaż i tutaj wlatuje produkt malutki, ponieważ jest to miniaturka, ale słuchajcie, to jest najlepszy puder, jakiego ja kiedykolwiek używałam. Game changerem jest nakładanie go puszkiem. Efekt Photoshopa gwarantowany. I teraz czas na konturowanie na sucho. Ja w tym celu używam palety z AAF. Ona jest też bardzo fajna na wyjazdy, przez to, że tutaj w jednej palecie macie tak naprawdę wszystkie produkty do suchego konturowania. Co jest też fajne, to to, że nawet ten bronzer w tej palecie, on ma takie satynowe, lekko rozświetlające wykończenie, przez co ten makijaż dalej jest taki glowy, nawet mimo tego, że używacie suchych produktów. Trwalę sobie cały makijaż i tutaj w tym celu używam takiego fixera z NYXa. Mam wrażenie, że w połączeniu z tym pudrem to jest po prostu combo idealne. No i też co jest w nim fajne, to to, że nie pluje on na Was, ten aplikator, tylko jest to taka naprawdę fajna mgiełka. Rzęsy podkreśliłam zalotką i jeżeli chodzi o maskarę, której używam, to u mnie jest różnie, choć najczęściej wybór pada na maskarę Maybelline. To, jaki efekt ona daje, wow. Przyznajcie sami, że efekt mówi sam za siebie. No i przyszedł czas na usta i tutaj moje ulubione wakacyjne lip combo, czyli konturówka z NYXa i błyszczyk od Everybody London. No i co? Chyba to mamy. Idealny letni makijaż.